Wow, Miley i Sheila zamierzają napełnić fontannę czekoladą. To może znaczyć tylko jedno. Zaczynamy challenge z czekoladową fontanną. Będzie mnóstwo zabawy. To wygląda super! Tylko coś poszło nie tak. O rany, fontanna się rozdwoiła. Więc teraz na pewno możecie zaczynać wyzwanie. Wow, jakie ogromne czekoladowe jajko! Ekstra! Miley, a ty co masz? Ja też mam czekoladowe jajko. Pachnie tak pysznie, już chcę spróbować. My też bardzo chcemy się dowiedzieć, co jest w środku. Szybko je rozbijajcie i pokazujcie. Wow, Miley ma mnóstwo M&M'sów. Super! Jeszcze jak! A teraz zanurzę M&M'sa w czekoladowej fontannie i będę się delektować tym niesamowitym smakiem. Co za pyszności! Chcę spróbować jeszcze jednego. O nie! Cukierek wypadł mi z ręki. Co za pech! Mam pomysł! Włożę jak najwięcej M&M'sów do kawałka czekoladowego jajka i podstawię pod czekoladową fontannę. Dzięki temu już nie zgubię żadnego cukierka. Wow, Miley, świetnie to wymyśliłaś. Wygląda bardzo smacznie. To takie czekoladowe. Nie mogę się oderwać. Sheila, próbuj szybko. Ciekawe, co dostała Sheila. Wow! Ma jajko pełne żelkowych misiów. Zastanawiam się, w jaki sposób będzie je jadła. Włączyłam mój genialny mózg i wpadłam na pomysł, aby nadziać misie na niewielkie patyczki. Właśnie tak. Teraz można zanurzać smakołyki prosto w czekoladowej fontannie. Patrzcie, jak apetycznie to wygląda. Pyszka. Mój apetyt się dopiero rozkręca. Chcę jeszcze. I jeszcze. Jak dobrze, że mam tak dużo smakołyków. Super jest jeść te misie z czekoladą. Totalny odlot. O rany, Sheila, jak to wszystko się w tobie mieści?
Ciekawe, co wymyśliła Miley. To wygląda jak foremka do lodów. Zgadza się. Miley zamierza zrobić lody czekoladowe z M&M'sami. Według mnie to wygląda super. Napiszcie w komentarzach, jeśli myślicie tak samo. Tylko spójrzcie, jakie to piękne. Rewelka. Zajadaj się, Miley, a my sprawdzimy, co robi Sheila. Wow! Wymyśliła jeszcze jeden sposób, jak jeść żelkowe misie. Używa kawałka czekoladowego jajka jako miseczki. To genialne! Dziewczyny, skoro już spróbowałyście swoich smakołyków, to idziemy dalej. Ale super! To tutaj i wygrałem! Pobierz grę multi do Sort w Google Play i App Store. Będzie wesoło! Co tym razem dostałyście? Sheila ma cały kosz z truskawkami, winogronem i innymi owocami. A co ma Miley? Wow, jaki smakowity arbuz! Zacznijmy od Sheili. Z chęcią! Chcę najpierw spróbować truskawek w czekoladzie. Zgadzam się, wyglądają bardzo apetycznie. Sama z chęcią bym zjadła. Pyszka. Rewelacja. A to co? Deszcz z arbuzowych skórek? Chociaż chwila, to przecież Miley. Wybacz, Sheila, tak powoli jadłaś, że postanowiłam spróbować swojego arbuza. Najpierw muszę go zanurzyć w czekoladowej fontannie. O tak, to po prostu niesamowite połączenie. Szczerze mówiąc, to nigdy nie próbowałam arbuza z czekoladą, ale jestem pewna, że spróbuję w najbliższym czasie. Chcę dokładkę! Mniam, mniam, mniam. A co robi Sheila? Znowu używa patyczków. Truskawki z winogronami na patyczkach i w czekoladzie. To musi być pyszne. I jeszcze jak! Bardzo mi smakuje taki deser. A teraz chcę spróbować tego z borówkami. Och, jak ja się cieszę, że mam tak dużo szaszłyków z owocami.
To jest fantastyczne. Ej, a gdzie jest moja czekolada? Czy już się skończyła? Chociaż chwila. Co to za rurka? Miley! Jak widać, Miley postanowiła zabrać sobie czekoladę Sheili. Częstuj się! Też ci się spodoba. To naprawdę jest mega pyszne. A nie mówiłam? Zanurzaj arbuza w czekoladzie i jedz. Ekstra! Zobaczmy, co macie tym razem. Tym razem macie coś dziwnego. Miley dostała brokuły, a Sheila kukurydzę. No nie są to najlepsze składniki dla fontanny z czekoladą. Nie martwcie się, następnym razem będziecie miały szczęście. Dobra, zacznę pierwsza. Zanurzamy kolbę kukurydzy w czekoladowej fontannie. Myślę, że to może być całkiem smaczne. Wygląda apetycznie. Czekolada jest naprawdę pyszna. Wpadłam na pewien pomysł. Mogę po prostu zlizać pyszną czekoladę z kukurydzy i już. Myślę, że pokonałam system. Miley, Sheila wymyśliła plan, jak nie jeść kukurydzy. Co ty na to? Sheila oszukuje! Musisz jeść kukurydzę z czekoladą, a nie zlizywać czekoladę z kukurydzy. No dalej. Fu, co za obrzydliwość. Ale mam kolejny pomysł. Zanurzę kukurydzę w czekoladzie. A teraz podgrzeję za pomocą palnika. Patrzcie, zaraz kukurydza zamieni się w popcorn. I to nie taki zwykły popcorn, a czekoladowy. O tak, to genialne. To o wiele lepsze niż zlizywanie czekolady z kolby. To naprawdę genialne. Jedz swoje brokuły. Ech, nic na to nie poradzę, będę musiała to zjeść. Może jeśli dodam bardzo dużo czekolady, to będzie smaczniejsze. Nie, tak się nie stało. O rany, jakie to ohydne. Och, fuj. Dobra, muszę przyspieszyć, bo czeka mnie jeszcze dużo brokułów.
Tylko żebym nie zwymiotowała. Mam dwie wiadomości. Dobrą i złą. Dobra, że dałam radę. Zła, że mi bardzo niedobrze. Co się stało? Miley chyba opuściła grę. Sheila, pomożesz koleżance? Co to za zapach? Czekoladowy popcorn, dziękuję. Siemanko! Czy wiesz, że już wyszła nasza nowa gra multi do Sort? Pobierz ją w Google Play App Store i ułóż swój zestaw pączków od szefa i babci. Dołącz do nas! Będziemy grać razem!